Witajcie, kochani!
Właśnie.
Jestem gwiazdą i mam teraz koncert.
Witajcie, kochani.
Zaprosiłem na niego Kubsona.
Dokładnie. Idziemy na koncert. Zobaczcie, jaką mamy widownię piękną.
Same kocurki.
Jej!
Same dobre pussy. Tylko co my tu mamy zrobić? O, gdzieś weszliśmy.
Gdzie tam? O, tu się... Dobra. Diarrhea, dobra, to już źle brzmi.
To jest nieistotne.
Co to jest?
O Boże.
Stary, to jest wszystko. Ja mam cię tutaj pchnąć, czy co? Bo nie wiem.
Nie wiem. Ale ja gram dzisiaj na zajebistym sprzęcie w postaci klawiatury.
A tutaj trzeba poczekać, niech mnie to wyrzuci, patrz. Oh yeah, synu! Synu!
Ale ja gram na klawiaturze! O, hej.
Synu! Dobra, czekaj, czekaj, o, uwaga, uwaga na Greynet.
Uwaga, ma granat, uwaga, ma... Ej, ja znam tą piosenkę skądś. Pem, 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 pem.
Greynet. A czy tutaj nic się... Te, halo.
Ej, tam jest ten! Tam jest ten! Jak tam wejść? Jak tam wejść? Chodź do...
Co tam jest?
Tam jest coś ważnego.
Czekaj, którym się łapało tego? A tym!
Penisem.
O, kielem!
Dobrze, ale teraz jest jeszcze jedna ważna sprawa, słuchaj, bo trzeba wejść...
A.
Gdzie on jest?
Słucham?
Gdzie on jest? Ty mamy, stary, minutę 30 w ogóle, żeby to przejść, ogarnij się! Zostaw!
Ty! Faktycznie. Dobra, to chodźmy tutaj. W górę. W górę.
Stary, żebym ja wiedział, czym tu się... O, na W mam się spinać. Znowu się spinam tak zajebiście.
Uwaga, uwaga, bo to leci w górę.
O Boże, tak, tak, tak.
No i...
Jest! Tak, dobrze, o to chodziło dokładnie.
Nie, czekaj, bo to zaraz... Uwaga, nie. Dobra, to ja lecę.
Leć, leć. Dobra, ja za tobą dojdę tam, spokojnie, ty tam idź, ja sobie tutaj pierdnę, tylko raz sobie pierdłem, jestem już z tobą.
Lecę. Dobra.
I idzie... Boże, jak...
Dobra, no.
To jest już standard.
Dobra. Ej, nie rób mi takiej krzywdy.
Ej. Ej, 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 poczekaj, poczekaj.
No, weź to przesuń, wskocz tutaj. No i co teraz?
Tak.
Idziemy dalej.
Może... Czekaj, czekaj, czekaj.
Czekaj, czekaj. A można tutaj skoczyć.
A widzisz, ale...
A!
Ale coś mi tam śmierdzi, widzisz ten tam, ten taki, tam jest jakby portal.
No, to jest teleport, no. I teraz jak go tutaj...
Czekaj.
No to tak się...
Czekaj, weź tam, spróbuj.
A można z tym skakać przecież. Skocz z tym.
Nie mogę. Czekaj. Dobra, walić to.
Dobra, jebać, idziemy.
Walić to, będziemy bez włóczki dzisiaj, bo 24 sekundy zostały.
Idziemy. Oh yeah. A popatrz.
No zajebiście, chyba se jaja robicie teraz. To są już śmieszki, śmieszki. Patrz.
Co ja mam teraz zrobić, przepraszam bardzo?
Stary, zostało nam mało czasu.
A, to mam zrobić.
Mało czasu.
A, widzisz. No już idę.
No i co ja mam teraz tutaj począć?
Idę, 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 idę. Ej, to chyba nie tak się...
What? What?
Jak tutaj iść?
Nie! Przegramy pierwszy raz rundę.
Nie. Dawaj, ej. No tutaj to penis, no.
Po raz pierwszy Kubson.
Dobra, jeszcze raz w tej chwili będziemy wiedzieć, jak to trzeba zrobić.
Wiesz co, mam w dupie te wszystkie diamenty. Okej.
Okej.
Mam w dupie te wszystkie diamenty.
Kurde, ja na przykład nie mam.
Nieważne. Dlaczego? O, cześć.
Ja na przykład nie.
O nie wierzę!
Nie!
Dlaczego się respimy tam, skoro nasz checkpoint jest gdzie indziej?
No właśnie też tego troszkę nie ogarniam. Chociaż nie.
Hej, hej Łuki. No zajebisty pomysł, naprawdę zajebisty pomysł. No zostaw ten granat, ty pindo...
Czekaj.
Bała!
Poświęciłem się dla ciebie.
Ty się nie poświęciłeś.
Poświęciłem. Hej, uwaga. Tam jest jetpack.
Zajebiście, tak jest.
Czekaj, dobra, zabij go i czekaj.
No.
Bo to trzeba cholera zrobić.
Jak chcesz dojść do jetpack? Ej.
A, okielem.
Nie wiem, jak ty tam szedłeś, ale jestem z ciebie naprawdę, naprawdę dumny.
Dobra. Dobra, i teraz tak, tak, tak. No i uciekaj.
No chodź stąd, idziemy, Kubon.
A, bo to się w tą stronę idzie.
No zajebiście, nie? I zmarnowaj jetpacka.
Dobra.
No zajebiście. Elo, elo, elo. Widzę, że ustępujesz tak samo kobietom w windzie. No kurde, jestem pieczonką zasraną. Idź po tego checkpointa!
No może weź tak. A.
A ja tu się zesram i idę do ciebie, elo.
A, dobra.
No zajebiście. Gra, miał, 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 miał.
Dobra. Dobra.
Miał, miał.
Idę tam, uwaga, ja ci zaraz tam zrobię przejście, to tamto.
Zrób sam przejście, elo. No jeba, po cholerę to bierzesz. Nie bierz tego tu! Tam!
A, tutaj nie trzeba!
Widzisz, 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 właśnie o to chodzi, że ja tu idę teraz spać, patrz, widzisz, o, elo. Nie, żartujesz sobie.
Idź, teraz ty, no idź, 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 idź.
No idę, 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 idę.
I teraz ja robię tak i sobie tutaj wchodzę. Nie, i...
Ale to...
A.
Dobra, chodź tutaj, mam już checkpoint, chodźmy tu, kups, chodźmy, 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 chodźmy tu, kups. Pepere.
No już. Już idę. Mamy 46, 3, 2.
Gówno na ryju, idź tam! Tam, tam na dół, tam na dół idź, tak, dokładnie.
A!
I tam wyłącz te gówna.
A, czekaj, muszę wyłączyć te gówno. Dobra.
Wyłącz, dokładnie, no i to powinno się udać.
Ogarniamy to.
Jesteśmy, potrzeba dwóch facetów. Zajebiście. Wiesz co?
Trzeba tam postawić klocka.
Wiesz co zrobię?
Czekaj, dobra, stój tam, stój tam, stój tam.
O, wiem co chcesz zrobić, wiem.
Ja to szybko ogarnę.
Dobry pomysł, dobry pomysł, Kubson. Widzę, że potrzeba dwóch chłopaków z grzywką, żeby wpaść na pomysł.
Tak, dokładnie. I wystarczyło, że tylko ty doszedłeś?
Tak, wystarczyło, że tylko ja...
Dobrze, bardzo fajnie. Dobra, chodź, idziemy dalej.
Widzisz, stary, ty nie musisz dochodzić.
No dobrze, wystarczy, że ty to robisz. Cholera, postaw to, tam było dobrze!
A po co? O fuck, no faktycznie. To ja idę tam się spuszczę. Ty chodź tutaj.
O, super.
Możesz się tepnąć do mnie, jeżeli bardzo tego chcesz. Ja na przykład sobie teraz zabawię się w zasmażkę. Zostań tam, zostań tam!
O, spoko. No spoko, tak troszkę...
Bo inaczej by nas cofnęło znowu.
No i weź sobie...
Dlaczego?
Fuck you. Dobra, to może ja pójdę po prostu dalej.
Miau, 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 miau.
A!
A może po prostu musiałeś się odsunąć, żebym po prostu wszedł na checkpoint.
A ja się...
Co to było?
To było moje dziwne odzywki, kiedy zginąłem. Moje dziwne odzywki, kuźwa, to jest meme.
A czemu dziwne odzywki włączyłeś teraz? O, popatrz, świeci się choineczka. O, nie, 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 gdzie jestem? O.
O nie, nie. Co uwaga, bo tutaj...
Uwaga, bo jestem czołgiem, jestem owłosionym stary debilem. No jest trzeci raz pod rząd w tą samą dziurę.
<laughs> No wiesz.
No, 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 wracaj tam! To
Jest, mam checkpointa!
jest nieposłuszny sierściuch.
Dobra, tutaj jest wyłączone.
No Boże, nie! <laughs> O, checkpoint.
Ale po tym nie można...
Co ty gadasz, stary? O, no widzę, że hang yourself.
Czekaj, bo tutaj jest... Trzeba przyciski, no.
Stary, ja nie wiem w ogóle.
O!
Ja pomyliłem postaci i biegłem tobą.
Brawo.
Pyk, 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 pyk.
Dobra, uwaga. To się uda.
Idziemy. No nie tak, zajebiście.
Idę tam na dół. Wiedziałem, że tutaj będzie kryształek.
A ja sobie wezmę skrzydełka i polecę.
Ja też sobie wezmę.
O! Zaraz bym był upieczonym ptakiem.
Wow!
Wow! What the fuck, co zrobiłem? Leć tam szybko, Kups, błagam cię, zrób to dla nas. Dla naszego dziecka.
Dobra, zrobiłem. O nie, to jest ten shop!
O nie, to skurwiel shop. Jest! Jest!
Mogłeś jeszcze przy okazji wziąć tego.
Szopa?
Dlaczego? Ej, jestem wyżej?
Jesteśmy na równi.
Cholera, ktoś nam róże rzuca.
A, no stary, nasze fanki. Dziękujemy wam serdecznie, nasze kochane fanki, za te wszystkie kwiaty, które nam dajecie. Jesteście świetne.
Nasz koncert był cudowny.
Justin Bieber przebity, Kwiatkowski przebity. Szkoda, że nie gwoździem. Ja nawet nie rozumiem, co ten typ nas mówi.
Przypadkowo to ominąłem, przepraszam.
Przypadkowo?
O, patrz, mamy czwarty chapter.
Chapter 4.
Ale przecież tam był jeszcze jeden, tam były mapy jeszcze.
Chcesz się przejść na pewno, jesteś tego w 100% pewien?
Nie idę dalej.
Stary, tą grę trzeba skończyć. Obiecaliśmy widzom, że ją skończymy.
Dokładnie. I taki też będzie finish tego wszystkiego.
Jesteś gotów? Spuszczamy się razem i idziemy.
Jestem gotów.
Gra pod tekstów! Good luck, my friend!
Tak.
Okej, dobra, zobaczmy. Tu jest kamień, tu jest coś nowego.
Wow.
O, jaki ja jestem silny. Elo.
O! Coś nowego.
Ja będę się... O, ja bym ten kamień wziął jeszcze raz na wszelki wypadek. Albo i nie. Wiesz co?
Jak się go podnosi? Bo nie.
Na przykład W.
A, right trigger.
Zajebiście.
A czy... Aha, mamy je ustawić, ziomek. Rzucaj je. <laughs> Czekaj.
What? Ej, czekaj, czekaj, patrz, jakiś trik. YOLO! Co jest, stary? Przepuchliny dostałem chyba.
Czekaj, bo ja cię tutaj muszę chyba wrzucić albo coś takiego.
O, o. No, bo chyba zepsułem jednego kamyka. Dawaj, CS, CS, CS style.
Czekaj.
C...
O!
O, no to było naprawdę już prawie dobre, wiesz.
No daj mi łapkę.
Chodź.
Daj łapkę.
Help!
Nie wiem, którym się daje łapę tutaj, sorry. Zamienię się w gwiazdę, rozgwiazdą jestem. O, W!
O!
<laughs>
Okej, udało się. Udało się. Teraz to musisz... Nie... O!
Teraz ty mi daj łapkę. Dziękuję.
Dziękuję.
Ajajaj, było blisko.
Ajajaj, dobra, jest checkpoint. Tylko jak ja mam się tam dostać teraz, biedny?
Ajajaj.
A, już wiem chyba, co trzeba zrobić. Patrz.
Ja też chyba wiem. Daj im to.
Nie, to tak.
To skocz, dawaj to. O.
No odejdź. Nie wiem, jak to teraz, co tutaj się stało, ale okej.
Ale chyba powinniśmy to złapać wcześniej.
Dobra, ja idę tutaj.
Albo i nie, ej.
Ja idę tutaj.
Inteligentnie. Widzisz, ja działam już instynktownie w tej grze. Wiem, że jeżeli za... No, kurwa, weź go, kurwa, tam...
Debil!
No, pchniecie, pchniecie.
Czekaj, czekaj, czekaj. Patrz. Oj, nie tak. Stąd.
O, nie, nie, nie. O! A! Kupon! No jeb, utopiłem się, no i zajebiście zginął.
Zginęł. O Jezu, następny, patrz.
Zginął i przepadł.
Patrz, idealnie.
Ach, cholera. Czy ja tam w ogóle tonę?
Nie. O, patrz teraz, patrz.
Ja mam to w A.
A!
Kielem. Masz. Patrz, co mam. Mam kamień. <laughs>
No spoko, tylko jak teraz...
No, idź tu, idź tu, chodź tu.
A, tak. Jak ty to robisz, że tam tak stajesz dziwnie?
No bo na niektóre się da, na niektóre się nie da.
Ty, tutaj był kryształ, ale jaja.
Ale pierdnij następnym razem, jeżeli chcesz być szybszy. Mam kryształek.
No, za chwilę zginiesz, bo...
Idziemy stąd. No wiedziałem, że tak będzie. O, zajebiście, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze kilka razy tak zginę i będzie dobrze.
Dobra. Tak i tak. Czy tam u góry będzie coś ciekawego? Będzie coś wartego uwagi?
O, patrz, stary, szybkie skakanie tu jest.
Wow.
Tam jest portal jakiś, ja tam idę sprawdzić to.
Ale ten portal jest od dupy strony, ziomek.
No dobrze, może twojej.
No dobrze.
Tam mamy pewnie kamień wrzucić gdzieś do tego portala. O nie, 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 znowu na tym lepkim czymś. Uważaj. O, na niektórych się nie da. Widzisz, tam od prawej strony się da tak jakby tam dojść.
Właśnie, o, podskocz.
O.
Patrz, jakie jesteśmy ogary.
Jesteśmy inteligentni. O nie, nie, nie.
A, popatrz to.
Zapomnij, co powiedziałem poprzednim razem.
I teraz uwaga.
O!
Patrz. A, i patrz, co się teraz...
A! No, czy cię co?
Czy cię...
Czy cię co? A! Never mind. No i znowu ja jestem na dole.
O. A czemu ja się tak właśnie dziwnie zrespiłem? Dobra, nie...
Nie wiem, ta gra ma dziwne pomyślunki.
Never mind, chodź. Tak jest, tak jest.
Idę dalej nie myśląc teraz. Nie! Sorry. Sorry.
Spoko.
Przypadek. Przypadek. Tam po drugiej stronie pewnie też będzie, ale o 4 sekundy to już whatever.
A tam coś jest? Ej, odbiło mnie. Odbiło mnie od tego gluta.
Już no odbija ci już, odbija ci.
No, odbija mi troszkę.
Scena.
Ciekawe, ile ominęliśmy. A no dwa tylko ominęliśmy, nie ma źle.
Scena. No.
Dostaliśmy B. No jak na pierwszy level, not bad.
Dobra. Let's go forward.
P.
Akt 1, scena 2.
Mieliśmy tam W użyć, chciałem tylko zauważyć. Dobra, wiesz co, zrobimy to tak, że ja się tu ustawię, używam już W, a ty szybko tutaj do mnie wejdź. Szybko! Bum! Ty miałeś na mnie W użyć. Ja używam W, chodź tu. Czekaj, czekaj. O, leś!
<laughs> O, dobre, zobacz jaka współpraca.
To było takie...
No i na chuj ja teraz musiałem, no.
Ale... Nie wiem.
No ale co ja tutaj biedny zrobię? No muszę ci...
Aj, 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 aj. Musisz poczekać, stary. Teraz...
Dawaj. A, ta współpraca.
Okej, elo, elo.
Ta współpraca, ziomek.
Teraz czuję, że ta współpraca sprawi, że zostanę grzanką, dokładnie.
<laughs> Dobra, chodź tutaj, grzana. <laughs> A!
Ja idę tam.
Nie, chodź tutaj na dół, przerzuć mnie na dół, bo tam jest kłębek, no.
A, tam jest kłębek. Dobra, wracam.
Co to?
Że golden... Golden, idziemy po goldena, chodź, zostaw kłębek. Kłębek to gówno. Za niego tylko kupuję rzeczy. Aj, dobra, wiesz co, bez ciebie sobie jednak nie poradzę.
Ale zobacz, ten Golden Hat jest tam na dole, więc spoko.
Ale czemu ja tam tonę?
Dobra, chodź, idziemy na dół. Musisz mnie teraz...
Chodź ze mną. No.
Ej!
Nie, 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 tam nie, tam nie. No, myślę, że było blisko.
No, nie wiem jak zejść.
<laughs> Szybko.
Dobra, ty mnie! Ty mnie!
No to szybko skacz tu. <laughs> To się nie uda tak.
<laughs> Dobra.
Musisz odejść dalej na chwilę.
Dobra.
I teraz szybko skakuj do mnie, skakuj do mnie.
No!
Kurwa mać.
A! No prawie, dobra, czekaj.
Kubson, bo musiałem aż przekląć w filmie, to się zdarza tak rzadko, jak rzadko się zdarza to, że zaruchasz.
Dobra. Wow. Chyba ty, kurwa, hejterze.
Haha. Jestem hejterem.
Ja w to nie wierzę, disty hejterze.
No, prawie ci wyszedł rym.
Musisz, czekaj, bo ja cię tam muszę wrzucić.
Teraz ja chcę. Teraz ja chcę. Aha, tam chcę, żebym... O, prawie.
Brawo.
Dzięki.
I zrzuć na niego kamsztora.
A masz, śmieciu.
Tak jest.
Kamsztol, nadchodzi kamsztol. Jestem grzanką, chodzi kamsztol, bo jestem grzanką.
Brawo. Kurde, jestem...
Na dole jest tu, na dole kotlet, na mnie tu czeka.
Jest te kotletę. Wow, grzanki! W chleba mnie biorą.
Znowu. Nie kopij poprzedniego odcinka. O, o. Coś wziął. Oła. O, o.
Wygraliśmy.
O, masz coś zajebistego.
Mam wszystko zajebiste. <laughs> Przechodzimy.
Ostatni akt przechodzimy na speedzie, bo nie ma czasu. Bo nie dostaliśmy czasu, więc przechodzimy go na speedzie. Przecież my tam nie zejdziemy.
Ale tutaj zobacz, co się stało, no.
Widzę, skapnąłem się, mam oczy i mózg.
No.
Uwaga, tam coś są...
No to proszę bardzo, no.
Wiesz co, to nie byłby dobry pomysł. Zajebiście, tak, tak, o to chodziło. Jej! Jej! Tak, jeszcze brakowało nam, żeby te kurczaki za trzy koty.
Naprawdę?
Co? No
Naprawdę mi rzuciłeś na twarz ten dysk?
zaraz ci co innego rzucę na twarz.
No, get out of here!
Let's go.
Ja idę w górę.
Kurde, czekaj, zostań, zostań.
Nie da się.
Idź po skrzydło.
Ty, bo mi się zaraz skończy to skrzydło.
Jezu.
Wiedziałem. Wiedziałem.
To idę sobie po... No nie mogę wejść po drugie skrzydło, muszę poczekać, aż się tam to zrobi. Jezu, utonąłem.
Nie! Nie! Nie mam jak skoczyć, nie!
Jestem ptakiem, który tonie.
Aha, bo to trzeba wyjść tędy, dobra.
Zajebiście. Nie wyjdziesz.
Dobra, tutaj sobie poczekam chwilę. I teraz.
No Boże!
I teraz jest!
Ma, dobra, dobra, wiesz co, ja już się zabiję może.
Czekaj.
Siema, Kubson. Co tam, Kubson? Mamy dużo kamyczków, widzę. Elo?
Dobra, okej. Tam się fajnie teleportuje.
Tam trzeba rzucić kamień.
A dupę, ale nie kamień.
Masz.
Dzięki, ziomek. Chodź, idziemy.
Dupie mam kamień. Biorę się za kota!
Co to za znak zapytania taki śmieszny? Nie lisz mnie, kocie.
Nie wiem.
Dobra, i patrz, co on robi teraz.
Jestem kotem, wyobraź to sobie. Boże, zlizał mi teraz wszystko z twarzy.
What the hell? Czemu mnie to w tamtą stronę wybija?
Czekaj, tu powinniśmy mieć kamienie, wiesz? Tak naprawdę. Ja wrócę się po kamienie może.
Ja nie, to po prostu mnie, wkurzacie mnie, głupie koty. O, nice. Aha.
Czaisz? Zostaw ten kamień. Kurde, zabrałeś mi kamień!
To ty mnie zabrałeś.
Teraz ja ciebie zabiorę? O, daj mi kamyl! Ja chcę więcej kamyli.
Ja, no, halo, no.
Odsuń się!
Ale tego się nie da tak tutaj właśnie tak dziwnie wrzucić.
Czekaj, mam pomysł.
A jak z nim skaczesz?
Da się, patrz, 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 patrz. Nie wiem, to taki bóg jest chyba. Boże, czemu on mnie atakuje?
A bo to się B rzuca, widzisz.
Czaisz?
<laughs> Czaisz, kurde, a my cały czas jakoś się trudzimy.
A ja to W naciskam.
A ty.
Nie idź tam! Albo masz iść tam jednak?
Czemu nie?
No nie wiem.
No, ale tam się teraz nie da dojść. A da się, a patrz. Widzisz mnie, frajerze!
A kurde, spryć. <laughs> Elo? Ja mnie tu nie ma, idź stąd, bo nie ma mnie tu.
Ty przyszedł za nami.
No, w dupie go mam, bo koniec czasu! Nasze przedstawienie dobiegło końca.
Dokładnie tak, kochani. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie lajki i widzimy się już w następnych odcinkach.
Pamiętajcie, dużo lajków.